Siemano. Kolażówka za mną. Staiger Sprinter, którego kupiłem jakiś czas temu e, za niecałą stówkę. Rama została pomalowana. Części zostały oczyszczone, wyczyszczone. Felgi zostały obute w nowe opony. A teraz lecimy dalej i składamy. Mam nadzieję, że dzisiaj uda się całość złożyć. Tutaj mam wszystkie części, o których wcześniej wspomniałem. Ojej, ojej. Tak to wygląda, tak to zostało oczyszczone. Zreanimowany positron. Wszystkie łożyska wyczyszczone. Jakieś mocowania, blaszki, haki. To wszystko miało taką powierzchowną śnieć. To też to wyczyściłem. Mostek. Stare pedała, których, no już, z których więcej się nie wyciągnie, ale są fajne, bo mimo wieku pracują bardzo dobrze. Nowe linki. Tak to wygląda. No to lecimy.
I tak na wstępie poskładany rower. I się chciałem pochwalić. Dzisiaj już łańcuch założyłem i sprawdziłem, jak działają te stare przerzutki Positrona. No i przyznam szczerze, że działa to bardzo, bardzo fajnie. Jest taka pierwsza próba chyba Shimano, żeby mm, stworzyć przerzutkę indeksowaną. Także mamy tutaj najcięższy bieg. Drugi, trzeci, czwarty i piąty. Działa to nad, nad wyraz perfekcyjnie, a sam automat jest mechaniczny. Także elegancko. Elegancka sprawa.
Pozostały tylko linki hamulców, nowe klocki, siodełko i jakieś naklejeczki. Także będziemy kolejne filmy nagrywać, ale to już z prezentacją na zewnątrz. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba ten sprzęcior. Wyszło całkiem nieźle. Ja jestem zadowolony. Mam nadzieję, że śnieg stopnieje i będzie można było zrobić jazdę testową. Pozdrawiam, Elo.